Sześć walk e, zawodowych, to wszystko czeka nas już. Panie i panowie, pierwsza walka jutrzejszego wieczoru. Przed nami jeszcze sześć pojedynków, tym razem już wszystkie zawodowe, a tę główną kartę otworzy starcie zakontraktowane w limicie kategorii półśredniej. Cztery rundy po trzy minuty. W tej walce zmierzą się. W drugim pojedynku tej głównej części wieczoru na dystansie czterech rund w limicie kategorii superlekkiej. Tak, dziękujemy bardzo. Trzeci pojedynek jutrzejszego wieczoru zakontraktowany jest na sześć rund w limicie kategorii półciężkiej, a w tej walce Igor Porębski kontra Paweł Czyżyk. A przed nami już w gotowości bohaterowie czwartej odsłony głównej karty jutrzejszego wieczoru. Zmierzą się w narożniku niebieskim Bartosz! Przed nami kolejne starcie, tym razem zakontraktowane na dziesięć rund w limicie kategorii lekkiej. W tej walce zmierzą się w narożniku niebieskim. Bardzo dziękujemy. Panie i panowie, przed nami już tylko jedno, ale za to najważniejsze starcie jutrzejszego wieczoru oraz dżentelmeni, którzy sprawdzą swoje sportowe umiejętności właśnie w main evencie. Zaprośmy tego, który zmierzy się, który wyjdzie do narożnika niebieskiego. Przypomnę jeszcze, dla formalności, waga cruiser osiem trzyminutowych rund. W narożniku reprezentujący Francję kongijskiego pochodzenia, były tymczasowy mistrz świata W B A, Yuri El Toro Kalenga!
Panie i panowie, dwadzieścia pięć zwycięstw i zaledwie pięć porażek na koncie reprezentującego Francję Kongijczyka. dziewięćdziesiąt i pół kilograma Yuri Kalenga. Czas zaprosić tego, który wyjdzie do czerwonego narożnika. Panie i panowie, młodzieżowy mistrz Polski, medalista Mistrzostw Polski seniorów oraz zawodnik niepokonany w profesjonalnym ringu, Michał Cieślak! siedemnaście zwycięstw, brak porażek i dziewięćdziesiąt i trzy dziesiąte kilograma na wadze. Michał Cieślak! Guys, face to face, ready for start. Najważniejsza walka jutrzejszego wieczoru. Main event Clever Group Boxing Show w T P D Arena Legionowo. Face to front, please. osiem trzyminutowych rund, limit wagowy kategorii cruiser. Yuri Kalenga kontra Michał Cieślak. Dziękujemy. Thank you very much. Dziękujemy bardzo, dziękujemy panu Krzysztofowi Kraśnickiemu, Tomkowi.